Dzisiaj vlogmas jedenasty i wybaczcie, że znowu nie nagrywałem. Zobaczcie, to przywitało nas wieczorem na dworze. Coś niespodziewanego w ten dzień. Moja lampa. Śnieg! Pada śnieg, pada śnieg, pada śnieg. Oczywiście znowu lampa zepsuta będzie. Ale Christmas time. Próbujemy do dwudziestego czwartego grudnia w ogóle. Środę. Sześć okienek dzisiaj do zrobienia. Znowu pani nie otwiera. No, to, to, no. Ha. A tylko ta lampka się urwa, ta świeca. Ta. Ja coś taki błąd telefonu. To nie przejmujcie się tym. Nic się tutaj tylko nie dzieje. No zobaczcie, wtedy się zgaszą. To na pewno nie ma tu cienia. O, już się zgasiła. I lampa. Widzicie? Kontroluje świat nawet. Gasiła. Zapalono, zgasiła, zapalono, zgasiła, zapalono. Widzicie, magia. Tylko otwieramy. Mieliśmy przed dziesiąty, o, plus jedenasty. O, gdzie pudełko? Idę pudełko, poczekajcie. To naprawdę to jest tak dziwne. Karetka! Jo, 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 jo. Śnieg, no nie mogła być karetka w życiu. Śnieg zaszkodził komuś. Nie niszczymy jego, tylko go przytulamy, bo śnieg jest naszą ulubioną porą roku dla dzieci. Okej, ale szukamy świątecznego jest. Bałwanek, ciekawy, co tu będzie. Weź okienek na raz. Uff. No to chyba widzowie. Chyba nigdy tego nie zrobię. Zablokowało się. O Jezus. O jest. To się zablokowało. Mikołaj. Tak, a właśnie ja w ogóle nie czeszę. Bo był już ten... O nie, ale się... Ale to muszę. Okej, teraz jedenastka. Zebra? Zebra w zimę? O co tu chodzi, widzowie? Czyli podmieniliście zimę na... Ech, tego... Co to jest? Choinka czy kupa? Choinka i kupa. Zimne. A no dobra. To wam jeszcze chwilę otwieramy, a to wiecie, gdzie będzie. Bajo, bajo, bajo.
Oj, buja, cia, o ja. Ten wyjdzie co zrobił, połamał całą lampę. Kto otworzył lampę? To było okienko dwudzieste czwarte. Ola! Tutaj będzie... To wasze wszystko wina. Ale, ale otwieramy. A tylko nie nagrywam. Gdzie jest dziesiątka? O, jest. Gdzie? <laughs> Na końcu. Eee, te, jak to się nazywało? Uszy Rudolfa? Nie pamiętam na jakiego ale dużo tych czekoladek. Jedenasta sprawie. Ugh. Ten mały problem. Mam problem. Tylko sobie niszczę kalendarz. A nie otwieram. O jest, no w końcu. Tak się można tylko otworzyć. Ale xidrox na zawsze jakie sposoby. Ale trzeba stworzyć. xidrox pięćdziesiąt dwa lifehacki. Tak, przerwane w świat Sary. Ech. Może przyszłość będzie taka. No nie wiem, jak, jakie bym mógł wymyślić lifehacki. Wciągnanie? Bałwan pierwszy. Okej, a to wszystko na dziś. Pa, pa! Pa, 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 pa. Zobaczcie, ile tego jest. Nie, to mi się tego jest w ogóle. Fu. Nie, o chyba. Zatem mi się nie chce jeść tych czekoladek. A tym znowu wysypiemy czekoladki oczywiście. Znaczy, czy one się pomieszczą jeszcze. Znaczy, że wymyślili kalendarz, ale będą wrzucać jako to. O, już widzę, że będziemy to otwierać na przykład kalendarz adwentowego na górę. A, pari, a, kapibara. Okej, ale... Gdzie? Od razu znalazłem. O, jest. No. O, i znowu połamałem. Ryń, znaczy... Znaczy, znaczy... Bałwan, zapomniałem już. Chyba mam halucynacje zapominania. Już tak się nazywa. Gdzie otworzysz, gdzie znaczy nie, gdzie drugi nie. Jest jedenasty na... No to Mikołaja? Mikołaju, czy ty, czy ty miałeś czekoladkę w wąsach? Przyzna nam się.
Kepi. Sztuczka. Okej, wyrzucamy. Ale miałem zobaczyć, ile ich jest. Kurde. Ciekawe. Okej, wiecie co? No to wysupujemy. Trzy, cztery. O ja, dużo. Czy my ile jest? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Szesnaście jest. To jest czekolada. No, no, też poleciała. Jezu, czekoladka naprawdę mi musiał to polecić po tym jedzeniu. Szesnastka. Okej, a teraz dam, dam, może wam nawet pokażę. Wiecie? Jak nie, jak nie za krótki, to bye bye. Bye bye. Trzymajcie się. Się, trzymajcie się.